Siema kochani, z tej strony wasza zakręcona pamcia. Słuchajcie, wpadłam na genialny pomysł, że jest ciepło na dworze i po prostu są pożary. Pożary pochodzą z tego, gdyż nie ma podpalaczy, lecz leżą kolki. Ile razy wam powtarzałam, słuchajcie, że powinna być zamiast kłótni, zabijania się nawzajem, tłuczenia, współpraca. Tu mam na myśli, że nieważne, czy jesteś gangsterem, czy zwykłym człowiekiem, jest Jerozolima za karę, za bezbożników grzechy i co macie zrobić? Sprzątać kolki. Czyli od dzisiejszego dnia, od tego filmiku jest współpraca gminy, nie tylko. E, robicie referat, sprzątamy kolki i stawiamy kontenery. Gdyż każda koleczka, każdy papierek, każda buteleczka, nawet plastikowa, szklana, potłuczona, odbija baterie słoneczne, które macie na w dobrym kierunku postawione. To jest to samo, co bateria słoneczna i robi pożary w lasach. Stop pożarom w lasach. Dbamy o naturę, czyli co robimy? Sprzątamy kolki. Proszę rozpatrzyć takie pismo z poważaniem zakręcona. Pa, pa!